Zacznijmy od konkretu, bo wkurzenie samo ciśnie się na usta. Przez media na całym świecie, a zwłaszcza w Niemczech, przeleciał news petarda. Angela Merkel obwinia Polskę o wybuch wojny na Ukrainie. Kobieta przez 16 lat zafundowała Europie uzależnienie od rosyjskiego gazu, a teraz próbuje zrzucić winę na nas. Słuchasz tego i myślisz, czy tej kobiecie nie odjechał kompletnie peron. No dobrze, ale sprawdźmy fakty. Czy Merkel faktycznie powiedziała to wina Polski? Otóż nie. W wywiadzie dla węgierskiego portalu powiedziała coś znacznie sprytniejszego, a przez to bardziej perfidnego. Stwierdziła, że w 2021 roku, tuż przed jej odejściem, razem z prezydentem Macronem chciała zorganizować specjalny szczyt Unia-Rosja. Chciała gadać z Putinem. I co się stało? Jak sama mówi, nie wszyscy to poparli. Przede wszystkim państwa bałtyckie i Polska były przeciwne. Potem dodaje, że niedługo później odeszła ze stanowiska i rozpoczęła się agresja Putina. Widzisz tą subtelną manipulację? Ona nie oskarża nas wprost, ona tylko zestawia fakty. Polska nie zgodziła się na rozmowy, a potem wybuchła wojna. Wniosek masz sobie dopowiedzieć sam. To klasyczna zagrywka polityka, który chce umyć ręce i zrzucić odpowiedzialność na innych. A jaka jest prawda? Prawda jest taka, że to Polska i kraje bałtyckie przez lata krzyczały, że polityka Angeli Merkel to droga ku katastrofie. To my mówiliśmy, że budowanie Nord Stream 2 to jak dawanie Putinowi pistoletu i liczenie, że nigdy go nie użyje. To my ostrzegaliśmy, że dialog z pozycji słabości i naiwnej wiary, że handel zmieni dyktatora w demokratę, tylko rozzuchwala Kreml. Merkel przez całe lata swoich rządów prowadziła politykę Wandel durch Handel, zamiana poprzez handel. Brzmi ładnie, prawda? Tyle, że w efekcie to nie Rosja się zmieniła, tylko Niemcy i Europa uzależniły się od jej surowców. Ona teraz próbuje powiedzieć, że ostatnia desperacka próba rozmów mogła czemuś zapobiec. To bzdura. To tak jakby podpalacz, który przez lata polewał dom benzyną, na końcu miał pretensje do sąsiada, że ten nie chciał z nim negocjować, gdy on stał już z zapałkami w ręku. Więc o co chodzi? Chodzi o gigantyczną operację wybielania własnej legendy. Angela Merkel wie, że historia oceni jej rządy przez pryzmat tej strasznej wojny. Wie, że jej nazwisko będzie kojarzone z polityką, która dała Putinowi pieniądze i narzędzia do inwazji. Dlatego teraz próbuje zasiać wątpliwość. Sugeruje, że to nie jej 16 lat błędnej polityki, a jeden akt sprzeciwu ze strony Polski i Bałtów doprowadził do tragedii. To jest po prostu niegodne. Zamiast uderzyć się w pierś, była kanclerz Niemiec próbuje pisać historię na nowo, w której to my, ci, którzy mieli rację, jesteśmy hamulcowymi pokoju. Nie dajmy sobie tego wmówić. My nie byliśmy hamulcowymi, byliśmy alarmem, którego nikt w Berlinie nie chciał słuchać, kiedy był na to czas.